Cześć, mam na imię Kasia, witam Was na moim kanale. Jak po tytule filmu widać, chciałabym Wam dzisiaj pokazać, jak olejuję swoje włosy, dlatego dzisiaj przychodzę do Was bez makijażu i taka nieogarnięta troszeczkę. Chciałabym Wam zaprezentować moją rutynę pielęgnacyjną, którą robię tak mniej więcej co tydzień, co półtora tygodnia. Też nie lubię zbyt często olejować moich włosów, żeby ich po prostu nie przeciążać tymi olejami, ale widzę super działanie, jeżeli chodzi to o moje włosy, o skórę głowy, także serdecznie zapraszam i życzę miłego oglądania. Na początku rozpuszczę sobie włosy. Na początku trzeba dokładnie rozczesać włosy, żeby potem łatwiej można było sobie ten olej wmasować. Ja tutaj mam szczotkę. Dostałam ją od mojej mamy, to jest szczotka Tangle Teezer, tylko że z rączką wygodniej się jej po prostu używa. Tak, jak już mam rozczesane włosy, to używam sobie żelu aloesowego, żeby po prostu nawilżyć moją skórę głowy i nawilżyć włosy, i też dzięki temu żelowi olej się po prostu lepiej wchłania i potem też się go lepiej zmywa, więc po prostu biorę sobie tutaj taką dosyć sporo i takich porcji, o 2-3 porcje na moje włosy. Ja mam włosy średniej długości i sobie po prostu to delikatnie tutaj wmasowuję w moje włosy. O, nabieram troszkę znowu po drugiej stronie i też przeciągam na całą długość, ponieważ olej będę wmasowywać nie tylko w skórę głowy, ale również będę go wmasowywać potem w całą długość włosów. Ja dzisiaj będę używała dwa rodzaje olejów, ponieważ jeden z nich, olej rycynowy, który ma działanie wzmacniające włosy, pobudza wzrost włosów, nawilża skórę głowy i również ma działanie super, jeżeli chodzi o kondycję włosów. On je tak jakby regeneruje, nadbudowuje. Super się naprawdę sprawdza, ale nie można też przesadzić z tym olejem, jeżeli chodzi o skórę głowy, z tego względu, że jest on bardzo gęsty i po prostu potem go ciężko zmyć.
Znowu więcej tego żelu. Ten żel ja kupiłam w Polsce w Rossmannie. Żel aloesowy można kupić wszędzie, w drogerii, w aptece, tutaj w Anglii nawet w takich zwykłych sklepach spożywczych można sobie kupić żel aloesowy. Można używać na przykład hydrolatów, na przykład ja też mam wodę pomarańczową, gdzie później przed jeszcze nałożeniem oleju będę go sobie psikać na skórę głowy. Tutaj dobrze musimy wmasować, żeby te włosy były wilgotne. Wiadomo, nie bardzo pocierać włosy o siebie, gdyż możemy je w ten sposób pocierając niszczyć i po prostu łuski włosa się wtedy otwierają i włosy robią się matowe, brzydkie. I tu jeszcze jedną warstwę. Przepraszam, jeszcze jedną porcję i tą porcję jeszcze tu będę właśnie w tył głowy sobie wcierać. Jak już żel aloesowy mamy wtarty w skórę głowy, w długość włosów, o, jak widzicie, one nie są mokre od tego żelu, ale są po prostu wilgotne. Następnym produktem, który używam, jest woda pomarańczowa. Ta woda pomarańczowa jest przeznaczona do twarzy. To jest hydrolat z pomarańczy. Tutaj jest napisane, że oczyszcza, uelastycznia i matowi skórę. Niestety ta woda pomarańczowa, zapach tej wody pomarańczowej sprawia, że nie mogę jej używać na twarz. Jest po prostu zbyt dusząca. Ja potem czuję zapach tej wody pomarańczowej i no nie czuję się z tym zbyt dobrze, dlatego stwierdziłam, że po prostu będę sobie używała tego na skórę głowy, a czemu nie? Potem zmywam to ze skóry głowy, więc nie czuję tego zapachu więcej. Więc psikam sobie tutaj dokładnie. Głównie właśnie na skórę głowy. Nie na długość włosów, tylko na skórę. Jak już mamy spryskaną całą skórę głowy, to sobie lekko wmasowuję ten hydrolat. No, zapach tego hydrolatu mnie trochę drażni, <laughs> ale do przeżycia. Głównie z tego powodu, że mam świadomość tego, że za godzinę już nie będę go czuła, bo zmyję to z mojej głowy. Jak już hydrolat mamy wtarty w skórę głowy, następnym krokiem jest wmasowanie oleju rycynowego właśnie w skórę głowy i troszkę tutaj na początek włosów. Na resztę włosów będę używała innego oleju, o którym też zaraz Wam opowiem. Jest to olej rycynowy, ja go kupiłam w sklepie Holland & Barrett's, ale W Polsce olej rycynowy możemy również kupić w drogerii, w aptece. W aptece to nawet za kilka złotych. Ja tu mam nową butelkę, niedużo zużyłam. A to też z tego względu, że olej rycynowy jest bardzo gęsty. I jak możecie zobaczyć, o, nalewam sobie troszkę na dłoń i będę moczyła czubki moich palców w tym oleju i wtedy będę wmasowywała to w moją skórę głowy. A to dlatego, że jakbym zamoczyła całą dłoń i całą dłoń przyłożyła do włosów, to te włosy po prostu by mi się tylko przyklejały do tej dłoni i ciężko by mi było to wmasować. Najlepszym sposobem, ale nie mogę znaleźć nigdzie strzykawki tutaj w sklepie, jest sobie właśnie wziąć strzykawkę i tą strzykawką powstrzykiwać sobie po troszeczku tego oleju rycynowego w skórę głowy. Oczywiście bez igły, nie że w skórę głowy, tylko po prostu na skalp. Powstrzykiwać sobie troszkę i wtedy wmasować delikatnie w skórę głowy ten olej. I o, ja tu znowu wzięłam sobie troszkę tego oleju i tak wmasowuję. Też nie przesadzajcie z tym olejem, bo on, jak go tak właśnie będziemy wmasowywać, to on się wchłonie w naszą skórę bez problemu. Potem oczywiście jeszcze będziemy trzymać ten kompres na głowie przez około, no minimum 30 minut, ale ja tak zazwyczaj trzymam około godziny, dlatego ja zazwyczaj ten właśnie rytuał pielęgnacyjny robię sobie w sobotę, gdzie mam dzień wolny, mogę poświęcić więcej czasu, nie muszę się martwić, że gdzieś muszę iść, gdzieś muszę jechać na zakupy spożywcze, do pracy. Także o, tutaj delikatnie. I tak sobie wmasowuję przez kilka minut ten olej w moją skórę głowy. Też tutaj, bo mam bardzo dużo oleju tutaj jeszcze na dłoniach. I sobie tak, o widzicie, ono się, jak się klei ten olej, bo jest bardzo gęsty, dlatego ja stosuję tak, że tylko na czubki palców u jednej dłoni próbuję wtedy rozprowadzić po całej skórze. Jest najłatwiej, najszybciej, bezboleśnie, nie wyrywa się włosów wtedy. I tak masuję, masuję, masuję.
Jak już mówiłam, olej rycynowy jest bardzo dobry właśnie na porost włosów i jeżeli komuś włosy wypadają, no to wiadomo, to jest taki środek zewnętrzny, no, jeżeli komuś wypadają włosy w dużej ilości, no to warto skonsultować się wtedy z lekarzem, może brakuje jakichś witamin, minerałów, może dieta też jest uboga w mikroelementy. Dobrze, jak już mamy wtarty ten olej rycynowy, wtedy na długość włosów już od jakoś tak gdzieś od 5-10 cm od skóry głowy będę sobie wcierała inny olej. Tutaj można wykorzystać naprawdę wiele, wiele różnych olei. Może to być olej kokosowy, może być to olej ze słodkich migdałów, olej jojoba, jojoba, jak ktokolwiek tam sobie lubi nazywać, niech sobie nazywa. Olej na przykład bardzo dobry też do włosów jest olej makadamia. Także no jest wiele rodzajów olei, które sprawdzają się do właśnie nawilżenia włosów, natłuszczenia. Ja dzisiaj będę stosowała nawilżający olejek. On jest przeznaczony do twarzy, ale bardzo też sprawdza mi się do włosów. Jest to olejek z konopi z olejkiem z drzewa herbacianego. I on zawiera tutaj też różne oleje. Olej sojowy, olej ze słonecznika, właśnie olej z konopi, oliwę z oliwek i tutaj też jest właśnie olejek z drzewa herbacianego i witamina E, więc taki miks różnych olejków nawilżających. I właśnie ten olejek, ja Wam tutaj zaprezentuję. On jest bardziej, jak widzicie, nie jest taki gęsty jak ten olej rycynowy. O, pokażę Wam tutaj bliżej. Ten olejek nie jest tak gęsty jak olej rycynowy, dlatego dużo łatwiej się go po prostu zmywa z włosów i dlatego zachęcam też do używania na przykład oleju kokosowego, czy właśnie takiego oleju bardziej płynnego. Oliwę z oliwek super też się sprawdza, czy do włosów, czy do paznokci. Też sobie często robiłam takie właśnie kąpiele, podgrzać delikatnie oliwę z oliwek. Tylko pamiętajcie, nie za bardzo, żeby się nie poparzyć i wtedy wcierać właśnie w paznokcie i w skórki tutaj super wzmacnia paznokcie. I właśnie taki olejek jest potem łatwiej zmyć, bo nie jest tak gęsty jak ten olej rycynowy. Nabieram sobie kilka pompek tego olejku na dłoń i po prostu, też wybaczcie, mam starą koszulkę, z tego względu, że jeżeli ją ubrudzę jakimś olejkiem, to nie będzie mi jej szkoda po prostu.
Potem ją wykorzystam do sprzątania łazienki na przykład. Następna porcja na drugą stronę. I wezmę sobie jeszcze trzecią porcję, żeby nawilżyć właśnie moje końcówki. Jeżeli macie problem na przykład, że olej kokosowy nie jest płynny, tylko jest w formie stałej, to polecam właśnie wygrzebać sobie ze słoiczka, dać do jakiegoś naczynia, na chwilkę na kąpiel wodną lub do mikrofali na kilka sekund, żeby też właśnie on się nie zagotował, nie był gorący, tylko żeby się po prostu rozpuścił. On tak naprawdę pod wpływem ciepła naszych dłoni się rozpuszcza i też super się wchłania. Bardzo ładnie ten olejek pachnie właśnie drzewem herbacianym, tak świeżo. Teraz, gdy wtarliśmy już wszystko w nasze włosy, w skórę głowy, zawijam włosy w koczek po prostu i teraz czekam sobie minimum 30 minut do godziny czasu i potem do Was wrócę, idę sprzątać łazienkę, kuchnię i na następny etap widzimy się za sekundę. Witam serdecznie z powrotem. Ja już posprzątałam sobie dom. Minęła godzinka, może trochę więcej. Oleje w tym czasie mi się wchłonęły w skórę głowy, we włosy. Jak widać, nie wygląda to zbyt ciekawie. I teraz, jeżeli chodzi o zmycie olei, to musimy je sobie po prostu czymś rozpuścić. Sam szampon nie zawsze daje sobie radę z olejami, gdyż wiadomo, olej rycynowy jest bardzo gęsty, więc musimy ten olej czymś zemulgować. Zemulgować to znaczy rozpuścić. I ja dzisiaj użyję sobie, mam taką maskę do włosów. Jest to maska z Garniera Ultimate Blends. To jest maska naprawcza z papają. Ją można stosować na trzy różne sposoby. Można ją spokojnie stosować jako zwykłą odżywkę do włosów, gdzie myjemy sobie włosy, nakładamy to na minutkę, dwie, spłukujemy. Możemy też użyć tej maski jako maska, czyli nałożyć sobie na włosy, chwilę podtrzymać i potem zmyć. No i tutaj też jest sugestia, że można tą maskę stosować jako maskę po myciu, jako taką maskę, którą zostawia się już na włosach, czyli odrobinkę maski rozsmarować w dłoniach i wcisnąć w końcówki włosów, zaraz po myciu na mokre włosy lub już po wysuszeniu na suche. Ja użyję sobie dzisiaj tej maski jako taki rozpuszczalnik do oleju. Światełka za mną włączone, więc możemy nakładać maskę na włosy.
Ja sobie biorę tej maski tak dość sporą ilość. Tej maski jeszcze więcej pójdzie, ale powoli sobie zaczynam ją wmasowywać w całą głowę. I tak samo jak ten olej rycynowy, żeby po prostu nie nakładać zbyt dużej ilości w jednym miejscu, no też szkoda kosmetyku, bo to nam ma sprawić, żeby ten olej było łatwiej zmyć. Pięknie pachnie ta maska. Tak pachnie jak taki mleczny koktajl owocowy, właśnie bardzo czuć papaję. I tak będę sobie to wmasowywać, wgniatać, żeby wszędzie na całą długość włosów. Oczywiście też głównie tutaj przy skórze, bo tutaj najwięcej było tego oleju rycynowego. Ten drugi olejek nie jest aż tak, dobieram sobie jeszcze troszkę. Ten drugi olej nie był aż tak gęsty, dlatego jego łatwiej będzie zmyć. No ale również też ten drugi olej był nakładany na długość włosów, więc tutaj tak bardzo się nie przejmujemy. No najgorzej jest, gdy nie zmyjemy dobrze tego oleju tu przy skórze głowy i potem możemy uzyskać efekt odwrotny do zamierzonego, że włosy będą wyglądać na przeciążone, po prostu tak jakbyśmy ich nie umyli w ogóle. Czyli tutaj sobie wmasowujemy, wmasowujemy. Ja sobie tak chwilkę jeszcze wmasuję, żeby rozpuścić dobrze ten olej i wrócę do Was za sekundkę. Do rozpuszczenia oleju z włosów i ze skóry głowy nie musimy używać konkretnie tej maski. Możemy sobie użyć jakiejkolwiek odżywki lub innej maski do włosów. Ważne tylko, żeby właśnie zemulgować ten olej i żeby nam było łatwiej po prostu go zmyć. Jak już wmasowałam sobie tą maskę w skórę głowy i we włosy, potrzymam ją sobie tak około 10-15 minut, żeby ta maska po prostu zaczęła działać, żeby zemulgowała olej oraz żeby oczywiście działanie tej maski troszkę wpłynęło jakoś na moje włosy. Po 10-15 minutach zmywam sobie tą maskę szamponem, myję włosy dwa razy, żeby dokładnie oczywiście zmyć ten olej ze skóry głowy i potem nakładam zwykłą odżywkę na też jakąś minutkę, dwie, żeby po prostu łatwiej mi potem było włosy rozczesać. Na sam koniec lubię używać takich małych olejków, można je kupić w Rossmannie. Podlinkuję gdzieś W opisie filmu albo wstawię gdzieś zdjęcie, ponieważ skończył mi się już jeden i nie mam w zapasie żadnego. Oczywiście suszę włosy normalnie i lubię sobie suszyć włosy głową w dół, przy okazji czesząc je i po prostu wygładzając, żeby one nie były napuszone. Jak to wszystko już wykonam, wrócę do Was i pokażę efekt końcowy. Witam z powrotem. Chciałabym Wam pokazać finalny efekt naszego olejowania włosów dzisiejszych. Spójrzcie tylko, jakie one są zdrowe, sypkie, nie są przetłuszczone po tych olejach. Są delikatne, mięciutkie. Po wysuszeniu nakładam jeszcze na same końcówki troszkę jedwabiu do włosów. Ja mam takie dwa różne. Jeden jest właśnie z dodatkiem oleju kokosowego, drugi zwykły. One są do dostania w Rossmannie za dosłownie kilka złotych. Super się sprawdzają. Wystarczy ich odrobinkę, dosłownie kropelka, wetrzeć we włosy, wmasować, rozczesać i możemy się cieszyć naszymi pięknymi włosami. Dzięki za oglądanie. Mam nadzieję, że filmik Wam się podobał i że Wam się przyda. Również zachęcam do komentowania, subskrypcji oraz możecie zostawić łapkę w górę, jeżeli Wam się podobało. Dzięki za oglądanie jeszcze raz i do zobaczenia. Pa!